Drodzy Państwo, mamy takie wyniki tutaj nasze. Mamy cenę, mamy stosunek ceny do ilości, mamy wszystko, jeżeli chodzi o stosunek mięsa do ceny, bo to też jest bardzo ważne. Jeżeli chodzi o stosunek ceny do ilości mięsa, oczywiście chodzi o mięso, wygrała trójka. Później jest, po trójce jest piątka, jedynka, jedynka i później mamy dwójkę i ostatnie miejsce czwórka. Czwórka jest najgorsza. Czwórka, to co właśnie, oj, widzę, że czwórkę zapamiętasz długo. Czwórka nie dość, że była mało tego wszystkiego, to jeszcze była kiepska, bardzo kiepska. Bardzo dużo surówki za to miała. Surówka nie była też specjalna. Jeżeli chodzi o to, co tutaj nasi specjaliści ocenili pod względem smaku mięsa, jedynka i piątka ok, dwójka, dwójka, trójka tak o, a czwórka shit totalny, tak?
Bronią się. Tak.
Totalny shit. Powiedz, powiedz, powiedz to głośno, zjadłbyś czwórkę kiedykolwiek, jakbym ci nawet kupił pięć kebabów?
Totalnie. Nie, i chciałbym wiedzieć, co to jest, żeby na przyszłość omijać z daleka.
Dowiesz się na pewno za chwilę, bo, bo, bo potwierdza to pewne moje też tematy, ale to jest dopiero za chwilę.
Tak. Widzowie też czekają.
Dobra, czyli, to, czyli panowie, to wiemy już wszystko, tak? Wiemy, wiemy, z czym mamy do czynienia. Wiemy, że mamy tak naprawdę, jeżeli chodzi o ilość mięsa, niezaprzeczalnie trójka. Czy zawsze jest tak? Za... Nie wiem. Piątka jest to drugie miejsce, jedynka jest to trzecie miejsce. Jeżeli chodzi o ilość, ilość do, do ceny, to, to są takie współczynniki. Podzieliłem ilość mięsa przez cenę i otrzymałem współczynnik. Tam współczynnik dziewięć sześć, osiem jeden, jedenaście osiem, sześć dwadzieścia osiem, to jest najciekawsze, bo teraz panowie, wszystkie współczynniki są w miarę, tak? Bo jedynka to współczynnik dziewięć sześć, dwójka osiem jeden, trójka jedenaście osiem, czwórka sześć dwadzieścia osiem. Czwórka to jest totalne bagno. Piątka dziesięć dziewięć, czyli jeżeli jest to powiedzmy osiem, między osiem a dziesięć, to jest to jakaś taka norma. Jeżeli jest niżej już niż osiem, to już jest źle, no jeżeli jest to sześć dwadzieścia osiem, to jest bagno. To smakowe bagno i tak. Czyli przegrał, przegrała czwórka. I teraz kochani, najpierw no, ten kto wygrał ilościowo, yy, może nie smakowo, bo smakowo piątkę stawiasz, tak? Piątka, jedynka.
Piątka najlepsza ze wszystkich.
Piątka była najlepsza ze wszystkich, jedynka była druga, tak? Dobrze. Jeżeli chodzi o jakość. Jeżeli jednak chodzi o współczynniki nasze, naszym zwycięzcą, jeżeli chodzi o ilość mięsa do ceny, z tych pięciu kebabów, Zeer kebab diamentowa.
O kur...
Drodzy Państwo, czyli mamy faworyta kebab, Zeer kebab, najlepszy stosunek ilości mięsa do ceny kebaba. Niezaprzeczalnie. Naprawdę powiem tak szczerze, bawię się w kebabie jakiś czas, nigdy kul nie sprzedawałem, ale ta ilość jak na taką, to jest kebab, który był za piętnaście dziewięćdziesiąt i było sto osiemdziesiąt osiem gram mięsa. Bardzo dobry wynik, naprawdę. To jest bardzo dużo mięsa, to jakoś nie będę tego yy, już krytykował, ale, ale jest to dobry, dobry wynik, naprawdę dobry wynik. Lecimy dalej.
Drugie miejsce to ta dobra podobno smakowo piątka. Piątka to Erbil Kebab.
Z którego lokalu?
Lokal na turystycznej. Lokal na turystycznej, Erbil, Erbil Kebab.
A, tam przy tego.
Nie wiem, nie jadłem, nie jadam kul mocy, ale jeżeli chodzi o ilość, tutaj wierząc kolegom, stwierdzam, że jest naprawdę warty tego, żeby się nad nim zastanowić i tam sobie zjeść. Dobrze, teraz trzecie miejsce. Trzecie miejsce, jedyneczka.
Tego jestem ciekawy.
Jedyneczka was bardzo nurtuje, prawda? Nie wiecie, co to takiego. To jest bafra. Bafra kebab z diamentowej. Bafra kebab z diamentowej, y, która za dwadzieścia złotych i dziewięćdziesiąt groszy dała nam wagę czterysta sześćdziesiąt sześć gram. Mięsa było dwieście jeden. No tak, okej. Okay. Smakowo oceniłeś ją też nie najgorzej.
Bafra dzisiaj się obroniła jakby.
Dzisiaj się obroniła. No najważniejsze, że się dzisiaj obroniła. My dzisiaj robimy badanie rynku. Jutro może być inaczej, ale my możemy już dzisiaj powiedzieć, że jest ok, tak? Zresztą nie krytykujmy nikogo pracy, bo widać, że bafra jednak jakoś dała sobie radę. No i teraz co? Już mamy naszą elitę tych trzech kebabów, jeżeli można mówić o elicie, czyli Zeer, Erbil, Bafra. No i mamy teraz dwój...
Pod, podium było.
Teraz jest dwójeczka, już poza podium. Dwójeczka. Jest, też już nie opisywałeś jedzenia, jak to smakowało, bo to była ta w, w, a, włóknista.
Włók, taka włóknista.
Drodzy Państwo, nie jest ostatnia. Kohinor. Kohinor, Krakowskie Przedmieście. To jest y, mocny zawodnik w tej kategorii, bo jest przedostatni. I to już jest prawie, bym powiedział, bardzo źle, y, bo współczynnik już jest osiem jeden, czyli powiedzmy, jeżeli przyjmiemy, że współczynnik ilości mięsa do, do, jak, do tego, za ile to kupujemy, jest osiem jeden, to jest ta granica. I to już jeżeli ktoś przejdzie tą granicę, to jest tragedia. I kochani, teraz zaskoczenie was wszystkich, bo na pewno niektórzy z was chodzą tam i jedzą. Ja się, ja się z tego śmieję i zawsze żartuję sobie z tych kebabów, niestety, bo wiem, co to jest, ale jak widać, głupi kupi wszystko.
Lepiej się...
Robią sobie, zrobili sobie podobno dużo komentarzy na Google, nawet zatrudniali ludzi, mają fajne oceny, oceny mają taką samą jak mój kebab, który nie jest śmieciówką, e, ale okej. I teraz tak, co ten kebab sobą reprezentuje? Nie reprezentuje sobą dokładnie nic. E, okazał się totalną porażką. Współczynnik ilości mięsa do ceny sześć dwadzieścia osiem. Moi drodzy, ten kebab był bardzo duży, tylko nie było tam mięsa. Mięso było nie dość, że mięso jest to typowa kula mocy, która w ogóle się nie daje według mnie do jedzenia, no ale nieważne. Jest to sześć dwadzieścia osiem, to jest gówno. Gówno. I tu możemy powiedzieć, że jest to gówniany kebab.
I ta buła się rozpadła tak całkowicie.
I bułka się rozpadła, wszystko było gówniane. No, dro-, moi drodzy, jesteście tutaj obiektywni.
No tak.
Była, było to największe gówno z tego wszystkiego?
Tak.
Możecie powiedzieć, że było to gówno. Dobrze. Jeżeli było to gówno, ja podpisałem shit.
sto dziesięć gram tego tak zwanego mięsa za siedemnaście pięćdziesiąt. Za siedemnaście pięćdziesiąt, kiedy trójeczka miała sto osiemdziesiąt osiem, czyli prawie dwa razy tyle za piętnaście dziewięćdziesiąt. Gówno. No i teraz jak się nazywa to gówno? DOSTANA! Panowie, gratuluję Dostanie tego, że po prostu przegrali pretesem ze wszystkimi w kategorii najgorszych kebabów z Kulmocy. Panowie, możemy poklaskać Dostanie. DOSTANA, panowie, którzy chodzą jeść do Dostany, gratuluję wam wszystkich, jesteście wspaniali, daliście się nabrać po całości. Dziękuję Państwu bardzo i zapraszam do naszych następnych programów. Do widzenia.
No, to my też y, dziękujemy panu Jerzemu, że mogliśmy taki bardzo ciekawy materiał dla was nagrać. Na pewno wiele emocji.
I, i dla, dla was, y, którzy nie myślicie o tym czasem, co jecie, radzę zwró- zwrócić uwagę na takie, bo yy, kebaby były kupowane prawdopodobnie całkowicie, yy, jak to się mówi?
Y, tak. Przestrogę to jest.
Całkowicie kupiliśmy je bez, bez jakiegoś pokazywania się. Osoba, która kupowała, była to osoba nieznana nikomu. Także nie, że ja wyszedłem, bo mogliby zrobić lepszy, gorszy, nieważne.
Tak.
Mogliby mu złośliwie zrobić gorszy. A mogliby mi też zrobić lepszy, żeby pokazać, że robią lepsze kebaby. Te kebaby były kupowane, te, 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 te kebaby były, tam jest ich dużo.
Mucha zbliża się do dosta.
Te kebaby były uczciwie kupowane. To jest, to, także tutaj widzimy, co się dzieje na rynku. Rynek, mam nadzieję, że to skoryguje. Państwo to zrozumieją. Ja nie wiadomo, jak długo będę się bawił jeszcze w kebaby, ale, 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 ale Państwo jeszcze będą je na pewno długo jeść. Więc proponuję wziąć pod uwagę to, co naprawdę my tu stworzyliśmy. Stworzyliśmy tu dobry materiał, uczciwy materiał, dlatego robiliśmy to Naga Prawda. Naga Prawda jest to to, co naprawdę jest prawdziwe. My na Facebooku pokazujemy prawdziwe rzeczy, nie boimy się, lecimy po całości.
Ale sie- sieciówki znają się na kulach z tego, z tego.
Polecieliśmy to też po całości. Kule są najlepsze. <laughs> Kule są najlepsze.
No.
Nie, nie, yy, następnym razem być może jeszcze się z Państwem spotkam. Weźmiemy mojego psa, który jest ekspertem od kebabu, bo konkurencji kebaba nie zjadł, a jak widać miał rację.